Aha, tu mogę sobie sterować tym przyciskiem lub pedałem, tak? Zanim zaczniemy coś zabawę z oscyloskopem, to Ci pokażę właśnie, jak ten sterownik konfiguruje, nie? To pierwsze to jest właśnie jakby, jeżeli będzie pracował w systemie jednoimpulsowym, to to jest już ten czas impulsu. Możemy go zwiększać. To jest 10 milisekund, 20 milisekund, 30, 40, 50. Ja operuję między 20 a 30. To jest jakby czas między tymi impulsami. To jak będziemy dwoma impulsami zgrzewali, to to jest jakby 30 to jest preimpuls, przerwa to jest 20. Można też zwiększać, no tak 20, 30 też. I trzeci to jest czas tego drugiego impulsu. 80 to jest moc w procentach pierwszego impulsu. Tu jest jakbym chciał drugiego impulsu. Moc możemy do 100% ustawić. I zatwierdzamy tym pedałem albo tym przyciskiem. Tylko tu musi zginąć ten znak wyższości i wtedy i to jest już zaprogramowane. Programować możemy pierwszy program, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, a siódmy to już jest jakiś, jest on, ale chyba coś z tego co pamiętam. To jest zarezerwowany, nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Nie masz takiego sterownika. O tym sterowniku jest filmik. Może ci tam podrzucę tego filmik sprzedającego te sterowniki. To są sprzedawane przez jego sklep, ale produkowane oczywiście w Chinach, nie? Dobrze, weźmiemy. Dobrze, także mamy tu ustawione. Skoro mówię, dzisiaj nie będziemy się zajmować jakością zgrzewu, tylko regulacją mocy. Jak ja mierzę na przykład ten prąd, to tutaj niech skupmy się na przebiegu 40 milisekund i 40% mocy.
Zapiszemy. To teraz zwiększymy. Czas niech będzie taki sam, ale damy mocniejszy impuls. Wiadomo, że nie można za dużych czasów ustawiać, bo zgrzew będzie przegrzany. Zrobimy tu 30. Tutaj zrobimy 80. 30 milisekund i 80%. O, widzisz? Już dużo, dużo większy prąd. Czas też jakby się skrócił. Tutaj musimy zmniejszyć, zwiększyć. O, do 1000 to będzie, to się zmieści się w tym. Tutaj zrobimy 95. Może nie wysadzi bezpiecznika. Tu, tu. I musimy zatwierdzić, bo inaczej nie zapamięta tego ustawienia. O, i teraz. Wysadzi korek, czy nie wysadzi? Bezpiecznik. Do biegu gotowi. Start. No. 1720. A jak damy krótszy czas, zwiększy się. Zapiszemy. Czy się zwiększy? Czas mniejszy. 20 milisekund. No, mniejszy. Mniejszy. Zapiszemy. Dodamy 40.
I 95. Wysadzi korki, czy nie wysadzi? Nie. No. I to jest jakby maksimum tej zgrzewarki. Zrobimy czas 40. Zapiszę. Ale tu zrobimy, żeby było mniejszy procent mocy transformatora, ale żeby pokazać, niech będzie 50%. Zgrzejemy tą przystawką i później ten przekładnik weźmiemy. O, 1000. Zapiszemy. I teraz zrobimy takie coś, że. Bo to jest, przystawka jest droga, a weźmiemy sprzęt też nie tani, bo chyba coś z 80 zł, ale tylko do 500 amperów, nie? Zobaczymy, co on wskaże, nie?
O, tutaj możemy.
On jest tak fabrycznie jack, ale można normalnie. Ja go tak przerobiłem lub mam takie inne, mniejsze, po prostu obojętnie, czy ten obcinamy. To jest jakby obcięty, to tutaj dajemy, nie? I też dobrze. Ale ja tego nie obcinałem, niech będzie tak. Przykręcamy.
Tak żeby mniej więcej na środku, nie? O! Tu, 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 tu. Dobrze będzie. Tu zmieniamy na 500. Współczynnik. I zobaczymy, co tam wyjdzie. Tu zostawiamy to samo. Idziemy patrzeć. Przekłamie dużo czy nie? No. Mieści się w jakimś zakresie, chociaż ma do 500 amperów, ale można zmierzyć też tak mniej więcej 1500. Zobaczymy. No, jest powtarzalność. Jak blisko elektrody. No. Jak daleko? Dobrze, spróbujemy jeszcze ten 100-amperowy przekładnik, nie? I tu współczynnik 100. Tu damy 500. I zobaczymy, co tu wyjdzie. Bo ten kosztuje z 20 zł, nie? Najtańszy. On tutaj ledwo, ledwo. Praktycznie nie ma luzu, nie? Taki przewód gruby albo taki cienki przekładnik. Dobra, do biegu, gotowi, start. No, troszeczkę zaniża, nie? 600. Zapiszemy. Troszeczkę nie tak, jeszcze raz.
No. Możemy wprowadzić w błąd kogoś, nie? Mierząc nieodpowiednim, jakaś tolerancja, żeby miało na przykład 200, 300, to by się zbliżył do tego. Także przepraszam, że taki chaotyczny film, ale wiesz, jak można mierzyć, że jakaś tolerancja jest, ale nie aż taka. Tych przekładników. 500-amperowym przekładnikiem zmierzymy ten prąd w miarę dokładnie z tej zgrzewarki, ale już idąc w oszczędność takim niestety. Ale mając taką przystawkę, to akurat jest droga do 1000. A jeszcze mam jedną, trochę tańszą, nie? Taką do 400. No dobra, zobaczymy to. Do biegu, gotowi. Start. 40 milisekund, 50%. To samo jeszcze raz. No. A zrobimy. Nie, zrobimy 3. Zrobimy 30, bo jeszcze i tu 95.
A kurde. <laughs> Zostawiłem na tym. No, no. Jaki przebieg wyszedł, takie nie wiadomo co. Dobra. Się zagapiłem, nie przyciśnięte. No. Po takim zwarciu trzeba już przeczyścić by było diody, elektrody. Dobra. Kończymy, jeszcze tylko ten zgrzew zrobimy. I wstawimy jeszcze na koniec jeszcze raz tą przystawkę 1000 amperową. Tu 1740 było, tak. Zobaczymy przy takich ustawieniu, co było, co tu będzie. Do biegu, gotowi, start. No, mała pomyłka, 100 amperów jeszcze. Także może być. Jeszcze raz zobaczymy. No. Jeszcze ostatni. Dobra.